No, witam serdecznie. Dzisiaj taki montaż z szyb bezpiecznych, obustronnie. Wcześniej były zastosowane szyby bezpieczne tylko z zewnętrznej strony, czyli jak ktoś tam gra w piłkę, czy no, jakieś dyscypliny sportowe uprawia, to żeby ta szyba była wzmocniona, więc dawało się zawsze bezpieczną szybę, takie były normy. Dzisiaj już normy są całkowicie inne. Trzeba dawać obustronnie bezpieczne szyby, tak by przy uderzeniu ta szyba nie skruszyła się. Więc tutaj wymieniamy dzisiaj w kilku miejscach, a resztę trzeba będzie też w niekrótkim czasie powymieniać, bo będą takie same sytuacje jak tutaj. A to wiadomo jest miejsce publiczne, więc no, trzeba takich rzeczy pilnować. Pozdrawiam.